Witam serdecznie wszystkich po raz kolejny. W tym odcinku chciałabym powiedzieć Państwu o pewnych zmianach, które wprowadzamy odnośnie prezentacji, które cieszą się nadal dużą popularnością. No i kilka zmian właśnie w tym temacie. Odnośnie wprowadzamy zmiany w sposobie udziału i zapisów w prezentacjach. Prezentacja jak do tej pory w 100% jest darmowa i udział w prezentacji my nie pobieramy żadnych opłat, tak? Ale aby uniknąć osób, które celowo blokują nam terminy, wprowadzamy kaucję zwrotną w wysokości 200 zł za udział w takiej prezentacji. I polegać będzie to na tym, że jeżeli osoba będzie chciała zarezerwować sobie taki termin na taką prezentację, będzie musiała wpłacić nam na konto właśnie wspomniane 200 zł. Ale w momencie, jeżeli dana osoba nie stawi się w danym dniu i o danej godzinie na taką prezentację, kaucja po prostu nie zostanie zwrócona i przepada, tak? Tutaj. I co jest jeszcze tutaj ważne w dzisiejszym odcinku do powiedzenia Państwu, że chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali w pomoc i wsparli nas przy zakupie produktów w przedsprzedaży, która właśnie już się kończy. I teraz tak, od nowego roku, czyli od 1 stycznia wprowadzamy nowy cennik, który będzie obowiązywał do marca 2023 roku. Tutaj pod filmem postaram się Państwu wrzucić nowy właśnie cennik, żeby Państwo mogli się zapoznać. Jak również dajemy możliwość od nowego roku właśnie, od cen obowiązujących w katalogu z dniem 1 stycznia na zakup piecy w kredycie 50 na 50. Polegać to będzie na tym, że pierwszą część, czyli 50% wpłacamy przy podpisaniu umowy w dniu podpisania właśnie tej umowy, tak? A druga część w przeciągu roku, tak? Tutaj żeby Państwo mieli taką możliwość. Co jeszcze najważniejsze? Czyli musicie pamiętać, że te ceny, ten kredyt 50 na 50 dotyczy tylko cen regularnych, które pojawią się w nowym cenniku, czyli od 1 stycznia. No i tak naprawdę to jest wszystko, co chciałam dzisiaj powiedzieć, a w nadchodzącym roku 2023 chciałabym bardzo serdecznie Wam wszystkim życzyć dużo ciepła, a przede wszystkim niskich cen prądu. Pozdrawiam Was serdecznie.